Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo długo wyczekiwanym tagiem, a mianowicie będzie to tag o mnie. Dla tych z Was, którzy są nowi na moim kanale i jeszcze za dobrze mnie nie znają, będzie to właśnie sposób i super okazja na to, żeby mnie poznać. Natomiast dla tych wszystkich z Was, którzy są ze mną już jakiś czas, będzie to okazja do po prostu bliższego mnie poznania, czy też dowiedzenia się o mnie kilku ciekawych rzeczy. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Natomiast zanim przejdę do odpowiadania Wam na te trzydzieści sześć pytań tagowych, bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia nowej reklamy Turkish Airlines, którą znajdziecie tutaj. Jest to reklama linii lotniczych, bardzo fajnie zrobiona, z bardzo ciekawym składem, bo będzie tam Kobe Bryant oraz Lionel Messi. Także ciasteczka są, super reklama jest, nic tylko oglądać. Bardzo serdecznie Wam ją polecam. Link macie podany tutaj, możecie go spokojnie kliknąć i obejrzeć reklamę, natomiast jeżeli nie chcecie tego robić teraz, a za chwilkę, to będziecie mieć go również podanego w opisie na dole, także wystarczy tam zjechać i włączyć sobie tą reklamę, także polecam bardzo serdecznie. Wszystkie pytania już mam w telefonie, także z telefonu będę Wam je czytać. E, powiem Wam, że to będzie prawdziwy wyścig z czasem, ponieważ mam jedenaście procent baterii, także zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Zaczynamy od razu, bo tych pytań jest tak naprawdę dosyć sporo, a wiecie, jak to ze mną jest. Pierwsze pytanie, jak masz na imię? Mam na imię Magda, natomiast tak właściwie to jest Magdalena, bo nie wiem, czy wiecie, ale to są dwa różne imiona i ja mam właśnie na imię Magdalena, natomiast nie używam tego imienia, jak się przedstawiam i tak naprawdę tylko jak się podpisuję gdzieś w dokumentach, no to figuruje właśnie Magdalena. Pytanie numer dwa. Kiedy masz urodziny? Urodziny mam drugiego lutego, także już w sumie niedługo. Po świętach myślę, że to tak akurat fajna data. Pytanie numer trzy. Co studiujesz? Jaka była Twoja wymarzona praca w dzieciństwie? Jeszcze nie studiuję nic, w tym roku piszę maturę, także zobaczymy, jak mi pójdzie, czy w ogóle dostanę się na jakieś studia. Ogólnie mam zamiar studiować kosmetologię i dietetykę, natomiast moja wymarzona praca w dzieciństwie to na początku chciałam być księżniczką, później chciałam być piosenkarką, modelką albo tancerką, następnie chciałam być weterynarzem i chyba to tyle. Później jeszcze chciałam być prawnikiem, ale to już jak byłam taka troszeczkę starsza, no ale na początku chciałam być księżniczką. Mhm. Tak, no niestety nie udało się. Pytanie numer cztery. Czy masz chłopaka, dziewczynę? Nie, nie mam. Pytanie numer pięć. Jakiej muzyki słuchasz? Powiem Wam, że u mnie z muzyką jest różnie. Czasami sięgam po coś popowego, czasami po coś bardziej ciężkiego. Bardzo lubię muzykę klasyczną. E, uwielbiam na przykład przy sprzątaniu czy przygotowaniu e, puszczać sobie muzykę włoską albo hiszpańską. E, uwielbiam muzykę filmową i uwielbiam muzykę instrumentalną, także tak naprawdę na co mam ochotę w danej chwili, to tego słucham e, i tak naprawdę nie mam żadnego takiego sprecyzowanego jednego kierunku właśnie w muzyce. Pytanie numer sześć. Czy pracujesz? Jak wiecie, no nie pracuję, na razie się uczę, czyli takiej pracy jako pracy nie mam i nigdy nigdzie nie pracowałam. No, pomagałam kiedyś tacie i dostałam za to dziesięć złotych. Ale to się nie liczy. No ale nigdzie nie pracuję. Można powiedzieć, że YouTube jest taką moją pracą.
Ponieważ no jednak staram się wstawiać te filmy regularnie, poświęcam na to dużo czasu, jednak na ten montaż, na nagrywanie. Można by powiedzieć, że to jest moją pracą, ale niekoniecznie, bo to jest bardziej jako moje hobby. No ale jakby się ktoś uparł, no to można by tak powiedzieć. Pytanie numer siedem. Czego szukasz w drugiej osobie? W drugiej osobie zawsze szukam takich cech indywidualisty. Lubię osoby, które są bardzo oryginalne, czasami nawet dziwne, takie tajemnicze, z jakimś hobby. Przede wszystkim bardzo lubię, jak jakiś człowiek ma jakieś swoje hobby, jakąś swoją pasję, którą stara się pielęgnować. E, oczywiście z poczuciem humoru, najczęściej takich bardzo podobnych do mnie, żebyśmy się fajnie mogli e, dogadywać. Uwielbiam, jak osoba jest szczera, nienawidzę osób sztucznych e, i to chyba tyle. Także takie osoby z pasją, takie prawdziwe, e, po prostu które na co dzień pokazują to, jakie są, myślę, że są takimi moimi ulubionymi właśnie osobami i tego właśnie szukam w drugiej osobie. Pytanie numer osiem. Do kogo zwracasz się, gdy jest Ci smutno? Przede wszystkim będą to moi rodzice, zawsze do nich biegnę, jak mam jakiś problem, jak jest mi smutno, kiedy mam zły dzień. Wiem, że mogę na nich liczyć, stanowią dla mnie naprawdę, naprawdę potężne wsparcie, są dla mnie jednymi z najważniejszych osób w moim życiu, także zawsze do nich się zwrócę, jeżeli mam jakiś problem. Kolejną osobą, do której się zwracam, jak jest mi smutno, to oczywiście będzie moja przyjaciółka, na którą również w nocy o północy mogę liczyć i spokojnie mogę z nią porozmawiać na każdy temat. Pytanie numer dziewięć. Ulubione jedzenie. E, Powiem Wam, że ja uwielbiam jeść i jem praktycznie wszystko, oprócz pomidorów. Chyba. Pomidorów, nienawidzę pomidorów i uwielbiam wszystko, co jest z pomidorów, ale nie tknę pomidorów. E, takich surowych, świeżych takich. No ale jeżeli chodzi o ulubione jedzenie, e, to mam, no mam różne potrawy. Ja ogólnie lubię taką e, kuchnię włoską, także wszystkie pasty i tego typu rzeczy uwielbiam. A z takich już konkretnych dań to przede wszystkim będzie właśnie penne z kurczakiem, kurkami w sosie śmietanowym, penne z, pff, z kurczakiem, oliwkami, yy, kurczakiem, oliwkami i czym jeszcze? No i pomarańczami. Yy, I chyba właśnie też penne w sosie pomidorowym. I to chyba tyle. Yy, w takich pomidorach z serkiem mascarpone. I to chyba są trzy takie moje ulubione potrawy, czyli tak jak widzicie wszystko właśnie makaron z kurczakiem czy z jakimiś tam dodatkami. Uwielbiam takie jedzenie. No i oczywiście krewetki mojej mamy. Moja mama robi przefantastyczne krewetki z winem, z czosnkiem, przepyszne. Pytanie numer dziesięć. Ulubiona część garderoby. Ostatnio moją ulubioną częścią garderoby zdecydowanie są koszule. Ostatnio mam po prostu świra na punkcie koszuli i uwielbiam, uwielbiam je nosić. Zresztą, co widać dzisiaj, również mam na sobie koszulę. Szczególnie te takie w bardzo fajne wzorki, a ta jest akurat w pieski, przeurocza. Pytanie numer jedenaście. Czy masz zwierzęta? Tak, mam, mam psa i mam kota.
Kot wabi się Molly, a pies to jest Aza, która jest już ze mną naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobrych kilka lat, chyba już z dziewięć czy z dziesięć, naprawdę wiekowa jest. Natomiast Molka jest ze mną od roku yy, i tak. Pytanie numer dwanaście. Ulubione miejsce. Moim ulubionym miejscem jest zdecydowanie mój dom. E, tutaj czuję się naprawdę bardzo dobrze z moimi rodzicami u boku, e, a takiego miejsca gdzieś w mieście chyba nie mam. Nie przywiązuję się do takich miejsc, a dom jest zdecydowanie takim miejscem, gdzie czuję się zawsze bezpiecznie, zawsze dobrze, komfortowo, więc to jest na pewno dom. Dalej, pytanie numer trzynaście. Czy masz drugie imię? Tak, mam drugie imię. Moje drugie imię to Maria. Bardzo nie lubię tego imienia. E, powiem Wam tylko jeszcze, że tak naprawdę miałam mieć na pierwsze Maria, natomiast moja mama się nie zgodziła, moja babcia chciała, żebym była Marią, ale na szczęście moja mama się nie zgodziła i jestem e, Magdaleną. Magdalena Maria, no wiecie jak to brzmi po prostu. Mm, no ale no nieważne. E, a na trzecie, jakbyście chcieli wiedzieć, to mam na imię Rosalia. Pytanie numer czternaście. Ulubiony przedmiot w szkole. Moim ulubionym przedmiotem w szkole jest chyba angielski. I kiedyś lubiłam chemię, jak byłam w gimnazjum, a teraz jej nie lubię za bardzo, bo muszę się jej uczyć i to bardzo dużo. Pytanie numer piętnaście. Ulubiony napój to jest chyba woda albo sok pomarańczowy. Nie mogę się nigdy zdecydować, ale to są dwa najlepsze napoje na świecie, które pasują do większości dań, które możemy spożyć. Pytanie numer szesnaście. Jaka jest Twoja ulubiona piosenka w tym momencie? W tym momencie szaleję za Pink i moją ulubioną piosenką jest Here Comes the Weekend. Podlinkuję Wam ją na dole, jest to fantastyczna taka imprezowa piosenka i praktycznie słucham jej teraz codziennie, a ogólnie uwielbiam jej cały album najnowszy, także jest super. Pytanie numer siedemnaście. Jakie imiona nadałabyś swoim dzieciom? Jeżeli chodzi o imiona damskie, to zdecydowanie byłaby to yy, Melania, Nina albo Franciszka. To są trzy imiona, które po prostu bardzo mi się podobają. Natomiast jeżeli chodzi o imiona męskie, to byłby to Antoni, Alan, Franciszek i chyba tyle. Takie trzy. Bardzo, bardzo mi się podobają te imiona. Może jeszcze Oliwier, ale to jeszcze nie wiem. Ale bardzo, bardzo mi się te imiona podobają, także myślę, że kiedyś tak nazwę swoje dzieci, jeżeli tylko mój mąż się zgodzi. Pytanie numer osiemnaście. Czy uprawiasz jakieś sporty? Kiedyś, jak byłam młodsza, to tańczyłam w zespole tanecznym, natomiast teraz już tego nie robię. Kiedyś również nurkowałam bardzo dużo z moim tatą, no ale teraz również tego nie <laughs> robię, także można by powiedzieć, że nie, nie uprawiam żadnego sportu. Ubolewam, ale jestem strasznym leniem i nie chce mi się ruszyć tyłka. Takie życie. Pytanie numer dziewiętnaście. Ulubiona książka. Jak wiecie, ja uwielbiam serię książek Dary Anioła, teraz ich jest tam pięć czy sześć, ale nie mam czasu nadrobić tych części, zatrzymałam się na trzeciej czy czwartej. Muszę je wszystkie przeczytać, ale to nie teraz, bo teraz nie mam do tego głowy. Pytanie numer dwadzieścia. Ulubiony kolor. Moim ulubionym kolorem jest czarny.
Chyba czarny albo złoty, albo takie kolory ziemi. Nie umiem się zdecydować na jeden kolor, no ale w każdym razie jakbym już miała wybrać, to chyba byłby to czarny. Pytanie numer dwadzieścia jeden. Ulubione zwierzątko. Kot i wszystkie jego odmiany, dzikie, niedzikie, po prostu wszystkie. Uwielbiam koty, uwielbiam tygrysy, uwielbiam pantery i inne takie różne, e, zwierzaki. Także to jest przede wszystkim kot i ogólnie wszystkie zwierzaki z rodziny kotowatych. Pytanie numer dwadzieścia dwa. Ulubione perfumy. Ciężko mi jest tak stwierdzić, jaki jeden zapach wybrać, natomiast bardzo podoba mi się zapach, e, właśnie Marca Jacobsa Daisy. Natomiast z takich cięższych mogłabym Wam powiedzieć, że uwielbiam męską wersję Paco Rabanne One Million. Uwielbiam te perfumy. Damska wersja nie jest aż taka fajna, natomiast męska jest, o matko, jest fantastyczna. Pytanie numer dwadzieścia trzy. Ulubione święto to jest zdecydowanie Boże Narodzenie. Uwielbiam to święto za to, że jednoczy rodzinę, wtedy nikt się nigdzie nie śpieszy, nikomu nigdzie nie chce się nagle gdzieś iść. Po prostu razem jesteśmy, razem świętujemy, razem się bawimy, e, spędzamy czas, po prostu jesteśmy w takim większym gronie i tak na co dzień tego zawsze brakuje, natomiast jak są święta, właśnie Boże Narodzenie, to wszyscy tak się jednoczą i, i wtedy naprawdę czuć taką bliskość rodziny i to jest bardzo fajny, taki magiczny czas, także zdecydowanie Boże Narodzenie. E, Pytanie numer dwadzieścia cztery. Czy skończyłaś liceum? E, Jeszcze nie, mam nadzieję, że skończę je w tym roku. Pytanie numer dwadzieścia pięć. Czy kiedykolwiek byłaś za granicą? Ile razy? E, Byłam za granicą bardzo dużo razy, naprawdę nie mam pojęcia ile, e, ale naprawdę było tego sporo. Swoją pierwszą podróż, e, właśnie za granicę samolotem odbyłam, kiedy miałam półtora roczku, czy też roczek i wtedy była to podróż do Hiszpanii. Natomiast nie pamiętam gdzie dokładnie, ale wiem, że to była Hiszpania. Pytanie numer dwadzieścia sześć. Czy mówisz w innych językach? E, powiedzmy, że tak. E, oczywiście będzie to angielski i niemiecki. Pytanie numer dwadzieścia siedem. Czy masz rodzeństwo? Nie, nie mam rodzeństwa, bardzo nad tym ubolewam, nie mam pojęcia, jak to się stało, ponieważ jestem jedyną jedynaczką chyba u nas w rodzinie. E, moja mama ma brata, mój tata ma siostrę, moja babcia miała czwórkę czy piątkę rodzeństwa, e, mój dziadek również miał bardzo dużo rodzeństwa. Tak naprawdę każdy gdzieś tam ma rodzeństwo, tylko nie ja. No życie. E, Pytanie numer dwadzieścia osiem. Ulubiony sklep. Eee, jeżeli chodzi o taki ubraniowy, to chyba będzie to H and M, natomiast nie wiem, czy mam jeszcze jakiś taki inny ulubiony sklep. No ogólnie lubię H and M i, i to chyba wszystko. E, Pytanie numer dwadzieścia dziewięć. Ulubiona restauracja. To wydaje mi się, że będzie to Peperosso. U nas jest w Kielcach, na ulicy Sienkiewicza. Jeżeli ktoś się orientuje troszeczkę właśnie w, w Kielcach, no to będzie to na ulicy właśnie Sienkiewicza, tak bardziej bliżej dworca, tak na górze, po, po lewej stronie. O, tak.
No i to chyba jest właśnie jedna z moich ulubionych restauracji. Pytanie numer trzydzieści, czy lubisz szkołę? Nie, nie lubię szkoły. Pytanie numer trzydzieści jeden. Ulubiony youtuber to jest przede wszystkim Zoela. Uwielbiam ją, po prostu ubóstwiam ją za wszystko, za jej uśmiech, za jej włosy, za jej wygląd. Jest przepiękną dziewczyną yy, i zawsze przekazuje masę po prostu pozytywnej energii i jestem od niej uzależniona. Uwielbiam ogólnie całą jej paczkę, wszystkich jej znajomych, no ale przede wszystkim właśnie ją. Podlinkuję Wam jej kanał również na dole. Pytanie numer trzydzieści dwa. Ulubiony film Zielona Mila. Pytanie numer trzydzieści trzy. Ulubiony program w telewizji. No to przede wszystkim będzie Salon Sukien Ślubnych i te wszystkie różne programy na T L C, które lecą. Jest tam ich naprawdę masę, także nie będę Wam teraz tego wymieniać. Natomiast to chyba będzie albo Salon Sukien Ślubnych, a jeżeli chodzi o takie, które są tutaj u nas właśnie polskie, to ostatnio bardzo lubię oglądać e, MasterChefa, bo oglądam go z moim tatą, także to chyba dlatego tak bardzo lubię go oglądać. No i Top Chefa, natomiast Top Chef moim zdaniem jest bardziej kijowy niż MasterChef, no ale nieważne. Pytanie numer trzydzieści cztery, P C czy Mac? Oczywiście P C, bardzo chciałabym mieć Maca, natomiast jak tylko mówię, tato, może byśmy kupili Maca, to zawsze słyszę, Magda, ty chyba się z głupim na głowę zamieniłaś, nie ma części, nie ma oprogramowań, po prostu kosmos, żadnego Maca ci nie kupię. Zawsze, naprawdę. No ale to jest moje marzenie, znaczy marzenie, to jest dużo powiedziane, ale bardzo chciałabym go kiedyś mieć, więc być może kiedyś akurat sobie go kupię. No nie wiem, w każdym razie. Pytanie numer trzydzieści pięć, jaki masz telefon? iPhone'a cztery S. Powiem Wam, że chyba już niedługo, ponieważ e, nie wiem, czy wiecie, jak to jest z moim telefonem, ale zepsuł mi się tutaj ten guzik do blokowania, to znaczy on się wcisnął i mój telefon był strasznie długo w serwisie, ale go w końcu nie naprawili, e, także e, no jeżeli go nie naprawię, to chyba będę wymieniać telefon, no ale to jeszcze nie wiem, no ale na razie mam iPhone'a cztery S, bardzo go lubię, uwielbiam ten telefon i jest naprawdę fantastyczny, polecam. Pytanie numer trzydzieści sześć, ile masz wzrostu? Mam metr sześćdziesiąt siedem. Ostatnio mierzyła nas pielęgniarka, także mm, podobno urosłam dwa centymetry, także postęp jest. Powiedziała, że mogę urosnąć jeszcze jeden centymetr. No szkoda, że nie trzy, no ale niech będzie ten jeden też całkiem spoko wynik. Także mam metr sześćdziesiąt siedem. No i kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te wszystkie pytania. Jest ich dosyć sporo, mam nadzieję, że jakoś tam się wyrobiłam czasowo i że jakoś to wszystko szybko poszło. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia w następnym. Pa!